Resursa przypomina Radomski Dziennik Napaści Niemiec na Polskę. 80 lat temu, w środę 6 września 1939 roku, pomimo nieustających nalotów niemieckich bombowców, zapada decyzja o wycofaniu z Radomia wszelkich jednostek obrony przeciwlotniczej, które tego samego dnia docierają do Dęblina, otrzymując zadanie obrony mostów na Wiśle i Wieprzu. To preludium ewakuacji, jaka tego dnia rozpoczyna się w mieście. Radom opuszczają z nakazem dotarcia do wołyńskiego Kowla magistrat z prezydentem Józefem Grzecznarowskim, urzędnicy biur powiatu ze starostą Janem Mieszkowskim, wszyscy funkcjonariusze Policji Państwowej, pracownicy sądownictwa, personel szpitala, kierownictwo wszelkich urzędów działających w mieście, pracownicy banków i kas kredytowych, strażacy ze sprzętem gaśniczym. Do wołyńskiego Łucka ewakuowana zostaje załoga radomskiej fabryki broni. Planowej ewakuacji towarzyszy paniczny eksodus ludności cywilnej. Tysiące radomian w popłochu opuszczają miasto, kierując się w stronę przepraw wiślanych. W ciągu paru godzin w mieście nie zostaje nikt predestynowany ze względu na stanowisko i pozycję społeczną do kierowania jego życiem. Wydarzenia dnia tak relacjonuje w swoim dzienniku ksiądz Kazimierz Grelewski.
Po obiedzie udaję się do szpitala. Jest nalot. Groźne olbrzymy warczą i bomba spada na Wałową pod numerem 7. Nowi ranni zalani krwią przybiegają z krzykiem, prosząc o ratunek. Ranni mężczyźni proszą tylko o nowiny z frontu. Gdy im mówię o nadesłaniu 800 samolotów angielskich, o zatrzymaniu statków niemieckich, oczy im błyszczą. Miałem obiecane dwa miejsca w ewakuowanym pociągu kolejarskim. Właśnie szliśmy z bratem, lecz od gimnazjum pani Gail zawróciliśmy z postanowieniem, że pójdziemy do Kuczek, aby przeczekać przejście frontu. Przed mieszkaniem księdza prałata Ściskały spotykamy księdza senatora Machaja i mówimy: do widzenia, idziemy do Kuczek. A po co ze swojej ziemi i stanowisk uciekać? I tak jakoś powiedział przekonywająco, że wróciliśmy do domu. Po godzinie czy dwu budzą nas potężne detonacje wysadzanej w powietrze wytwórni masek. Chronimy się do rowu przeciwlotniczego w parku, gdzie resztę nocy spędzamy.
Tak z kolei sytuację miasta opisuje przebywający w tym czasie w Radomiu senator ksiądz Ferdynand Machaj.
Noc z 6 na 7 września była tragiczna. Straszna noc. Już w godzinach przedwieczornych wiedziało całe miasto o ewakuacji. Urzędy, nie urzędy, prawie wszyscy tak zwani lepsi ludzie zwiali. Jedni musieli, drudzy porwani baranim pędem tamtych również pakowali się, uciekali za Wisłę. Rozumiem ucieczkę starostwa, sądu z aktami, ale po co uciekali panowie burmistrzowie? Policja też za prędko uciekła. W nocy z 6 na 7 już nie było organów bezpieczeństwa. Dwóch zacnych księży z drogi wróciłem. Też ulegli nastrojowi panicznemu. Nikt w tę noc w Radomiu oka nie zmrużył. Od krzyków i płaczu jęczało całe miasto. Zagłuszał je tylko warkot motorów samochodowych i turkot kół wozowych.